Nice, ej, to jest zdecydowanie lepsze miejsce, kurde. Zdecydowanie lepsze miejsce. Tutaj, kurde, patrzcie, domek nawet jest jakiś wybudowany. Proszę bardzo, już mamy miejsce na bazę. Halo, halo, to znowu ja z tej strony. Witam was w kolejnym odcinku z gry Valheim. No i słuchajcie, w poprzednim odcineczku byliśmy na mokradłach. Zwiedzaliśmy sobie bagna, zdobyliśmy jakieś nowe materiały, ale nie znalazłem ostu, a potrzebujemy go, żeby zrobić odporność na truciznę, taką brzeczkę miodową. 5 sztuk właśnie. Jakiś węgiel, ale tu jest napisane, że baza do zrobienia miodu pitnego musi się sfermentować. Czy to znaczy, że my będziemy potrzebowali kadź fermentacyjną taką sobie zrobić? Bardzo to jest kurde możliwe. Więc ja może zawczasu sobie pójdę zebrać szlachetne drzewo. Przygotuję sobie wszystkie materiały i pójdziemy na bagna. Co jest kurde, tutaj oset znalazłem, a myślałem, że na bagnach mi pisaliście, że mogę znaleźć oset. A ja w czarnym lesie znalazłem oset, to ja będę miał oset. Kurde, ej, tak coś czułem, tak coś mi się wydawało, że już kiedyś gdzieś oset właśnie zbierałem. I to kurde właśnie w czarnym lesie. Ja sobie tutaj muszę pozbierać, słuchajcie, jeszcze trochę miedzi i trochę tego drugiego materiału. Cyny? Żeby zrobić brąz. No i sobie wszystko przygotujemy i pójdziemy na bagna. Bo jak będziemy mieli już potionki na truciznę, w zasadzie to nie potionki, tylko taką potrawkę na truciznę, to będziemy mogli zwiedzić no troszeczkę lepiej i troszeczkę bezpieczniej całe bagno. A na tych bagnach można znaleźć jakieś krypty. No i w tych kryptach dopiero będę mógł znaleźć żelazo. O kurde, tu troll jest. Ja pierdzielę, ale się przestraszyłem. No, ale w każdym razie to ten, no, to ja sobie przygotuję materiały i ten. Widzimy się za momencik. Dobra, więc powoli nam się materiały przerabiają. Muszę tutaj węgla dokładać. Gdzieś powinienem mieć węgiel. Ale to nie jest teraz istotne. W każdym razie tutaj chciałbym coś niecoś zbudować jeszcze w tym miejscu, żeby nie gasło mi to ognisko tutaj przy garnku podczas deszczu. Więc wydaje mi się, że to jest idealny moment, żeby coś takiego sobie właśnie zrobić. Zgarnę tylko kamień, żeby trochę tutaj podrównać teren. Właściwie to ja bym chciał tu, o. Serio? Stół rzemieślniczy? Nie, no i tak tutaj będę musiał workbencha wybudować. Czekajcie. Wiecie co, może go trzasnę tam po drugiej stronie, żeby miał większy zasięg? Niech będzie.
Nasza fosa niestety troszeczkę zmalała przez to. Tu bym jeszcze to chciał, o. Tak się zastanawiałem, o co tu kurde chodzi? Co to za obrażenia się pojawiają tutaj przy tym ognisku? A to jednak po prostu sobie zniszczyłem ognisko. Nieźle, nieźle. Tego się, słuchajcie, nie spodziewałem. Bez problemu. Niech stoi jak stało. Dobra. Wydaje mi się, że tyle terenu mi wystarczy. Później może sobie jeszcze przekopię tam tą fosę tutaj pod tym workbenchem, żeby była szersza. Aczkolwiek wydaje mi się, że to chyba nie jest aż takie istotne. Więc jak ja bym chciał to zrobić? Potrzebujemy dużo drewna. Dobra, ja teraz chciałbym mieć wszystkie słupki równo. I nie jestem pewny, czy to będzie proste do zrobienia. Więc będziemy musieli tego używać, o. Sporo drewna na to pójdzie. Czy to będzie w powietrzu? No oczywiście, że to jest kurde w powietrzu. Dobra, nieważne. Straszna lipa to budowanie. Nie jestem pewny, czy będę mógł przymocować tutaj duży słupek. Fajnie by było, bo on fajnie... O, zresztą ten też jest tutaj, kurde. Nie dosięga. Kurde, jakby to zrobić teraz? Muszę tutaj sobie chyba rusztowanie zrobić. Chłopie, co ty tu kurde robisz? Dobra, pięknie, udało się. I fajnie to wygląda, bo to wchodzi tutaj w skałę. Wiecie, nie jest to w powietrzu. Ciekawe, czy tu mógłbym też coś takiego zrobić. No pewnie, że tak. Kurde, no zniszczę sobie znowu to ognisko. Dlaczego nie można, kurde, chodzić koło ogniska? Ale to jest głupie. Dobra, nie jestem pewny, ile ja dokładnie miejsca potrzebuję tutaj na kuchnię jakby. Ale na razie wydaje mi się, że to wystarczy. Zresztą, no i tak, to nie będzie nasza główna baza. Stąd się będziemy prawdopodobnie przenosić prędzej czy później, więc no. To teraz nie jest aż takie istotne, jak to będzie wyglądać i jak duże to będzie. I tak pewnie będziemy budować większe coś takiego w naszej jakby głównej bazie, nie? W niedalekiej przyszłości. No, ten słupek tutaj będą szarły mogły rozwalić pewnie. No ale to nie jest istotne. Tak naprawdę ten słupek nie jest potrzebny. Zrobiłem to tylko po to, żeby to w miarę ładnie wyglądało.
Dobra. Nie było łatwo zbudować tutaj te słupki, ale super się to udało zrobić. No trzeba troszeczkę kombinować. Niestety. O kurde, jeszcze tutaj muszę słupek wybudować w jakiś sposób. Ale tu chyba nie będzie to aż takie trudne. No okej, pięknie. Dobra, no i wydaje mi się, że tutaj z przodu nie będziemy nic robić. Tu teraz musimy to ładnie, o. Czegoś brakuje. Drewna brakuje, no oczywiście, że czegoś brakuje, no. O. O, no na pewno nie tak chcę ten słupek. No dobra. No i pięknie. No już jakaś konstrukcja jest, nie? Teraz by wypadało dach zbudować, tylko teraz ja nie jestem pewny. Ha, kurde, patrzcie <laughs> na ten słupek, patrzcie, kurde, jak to wygląda tutaj. Co to się tu <laughs> Co to się tu stało, kurde? Dobra. Od razu lepiej, od razu lepiej. Wszystko jest chyba git. Wszystko jest chyba git. No i teraz tak szczerze mówiąc, nie jestem pewny, czy ja tutaj potrzebuję coś jeszcze budować. No chyba potrzebuję, bo ten dach się nie chce jakoś fajnie przyłączyć. Chyba będę potrzebował takie płaskie te zrobić jeszcze. Tak o. Tu i na pewno jeszcze tutaj musimy zrobić coś takiego. Okej. No tutaj też zrobię, żeby to ładnie wyglądało. No już to zaczyna jakoś wyglądać, ale nie mam drewna. I co teraz? Nie jestem pewny, czy mam. Ale jak coś, no to mam posadzony cały las tutaj praktycznie, więc to nie jest aż taki duży problem. Dobra. Wydaje mi się, że możemy kontynuować. Mam nadzieję, że wystarczy mi drewna, żeby daszek tutaj dobudować. No i wydaje mi się, że to będzie wszystko, jeśli chodzi o naszą kuchnię. Zbuduję tu oczywiście tą beczkę jeszcze, bo chyba mam materiały i chciałbym, słuchajcie, nie kończyć dachu tym, tylko chciałbym skończyć dach tym czymś. Wiecie co, może z tej strony, żebyśmy mogli sobie zobaczyć, jak to będzie wyglądać. Ale wydaje mi się, że to spoko wygląda. A może na odwrót? Ten dach zrobić stromy, a czubek zrobić mniej stromy?
Kurde, nie wiem. Dobra, wiecie co? Na razie zrobimy tak. Dajcie znać, co myślicie o tym. Może następnym razem po prostu wybuduję na odwrót. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. O. Pięknie. No i dym powinien nam tędy uciekać chyba. Więc nie powinniśmy się tutaj dusić. Kurde, no zniszczę sobie to ognisko znowu, no. O, no tak, no tak, no tak, no tak, no tak. Nie ten przycisk. Nie ten przycisk. Dobra, żywica, brąz i szlachetne drewno, żeby zrobić beczkę. To zrobimy sobie beczkę. O kurde, duża ta beczułka, fajna. Fajna, fajna. Czy ja to tak powinienem blisko ogniska zrobić, czy może dalej od ogniska, to w sumie nie wiem. Dobra, tak to wybuduję. Pusty, zbyt odkryty? Jak to zbyt odkryty? O nie, czy ja tutaj kurde muszę ściany porobić w takim razie? Dobra, no czekajcie. Kurde, młotek się zepsuł. Kurde, szkoda, że tego tak w podłogę trochę nie mogę wsadzić. O, mogę, mogę. Dobra, tak to wybuduję. I postawimy tu beczkę. O, ten... Kuźnia? O kurde. Tego się kurde nie spodziewałem. Dobra. Cyk. Pusty. O, działa. Nie masz żadnych rzeczy do przetworzenia. Ale działa to tutaj. Działa to tutaj w tym miejscu. Super. To bardzo fajnie. To bardzo fajnie. Tylko co ja kurde tam mam wsadzić teraz? Czekajcie, to w takim razie, bo tutaj jest napisane odporność na trucizna. Baza do zrobienia miodu pitnego musi się sfermentować. Czyli może musimy to przygotować, a potem wrzucić to do beczki? Czy ja mam jakieś ogony niksy? Jeden mam. Dobra, mam wystarczająco węgla, żeby to wypróbować. Możemy sobie to zrobić. Odporność na truciznę. Twórz. Brzeczka miodowa. Odporność na truciznę. Ok, i teraz o, proszę bardzo, mamy to. Odporność na truciznę, fermentacja. Ciekawe, jak długo się coś takiego będzie fermentować. W sumie, kurde, nie wiadomo, nie? W sumie, kurde, nie wiadomo. I teraz tak jak wybudowałem tutaj tą ścianę, to zastanawiam się, czy nie zabudować tutaj tych, kurde, ścian jednak. I zostawiłbym tylko górę tutaj otwartą, żeby dym mógł sobie wylatywać bez problemu, nie?
Kurde, nie wiem. Kurde, nie wiem. No możecie dać znać w komentarzach ewentualnie, no to sobie coś tutaj jeszcze pozmieniamy. Aczkolwiek ja już takie pomysły raczej będę zabierał do nowej bazy. W takim razie, skoro i tak bagien zwiedzać na razie nie będę, prawdopodobnie pójdziemy sobie bagna zwiedzać w następnym odcineczku. Ja bym sobie może opróżnił ekwipunek i słuchajcie, pójdziemy poszukać sobie może nowego miejsca na bazę? Dobra. Czy ja tam kurde znowu trolla widzę? Przecież dopiero co tam trolla zabijałem, ja pierdzielę. Kurde, to sobie wybrałem miejsce na bazę. Niezłe miejsce, kurde, na bazę. No dobra, no nic. Ale jaja, kurde, z tym trollem. Dobra, no spróbuję go jakoś ominąć. My się musimy dostać tu gdzieś. W sumie mogę przebiec tak w linii prostej chyba. Zignorujemy wszystko. O, patrzcie, tutaj cyna jest. Jak blisko bazy. Tylko kurde, takich materiałów niestety przez portal się nie da przenosić. I co teraz, kurde? Dobra, no i czekajcie, czy my tu mamy więcej bagien? Tam już bagien nie ma. Wejdziemy tędy. O kurde! Czemu tyle tych szkieletów jest? O, to jest moja szansa. Nieźle ich załatwiliśmy, dobra. Czego one tu pilnowały? Tego czegoś? Dobra, i tam widać bagna. Tam widać bagna po drugiej stronie. Tylko czy to jest inna wyspa, czy to jest kurde połączone? Wydaje mi się, że to jest inna wyspa. Więc może kurde lepiej byłoby właśnie na tej innej wyspie wybudować bazę? No dobra. Przespałem się, więc no nic nam nie grozi. Chociaż w wodzie myślę, że nam nic nie grozi i tak, i tak. Będziemy blisko, w miarę blisko wyspy płynąć, więc raczej powinniśmy być w miarę bezpieczni. I patrzcie, jakiś budynek. Czekajcie, wiecie co? Może ja się tu kurde zatrzymam na chwilę? Co to kurde? Wygląda jak studnia trochę, nie? Dobra, czy my tam... Grzyby rosną.
Ale jaja, i ciekawe, kurde, co to jest. Dobra, nieistotne. Mamy grzyby jakieś. Czekajcie, gdzie te bagna były, kurde? Tutaj widzę jakąś górę w ogóle. Ale musimy teraz ominąć te mokradła i popłynąć tam. I tam gdzieś były kolejne mokradła. Dobra, no i zobaczcie, ta wyspa po lewej stronie też wygląda całkiem ciekawiej. Mamy górę jakąś. Nie, góra. O, drzewa się pojawiły, proszę bardzo. Są jakieś duże drzewa, więc prawdopodobnie to jest chyba czarny las. No i wydaje mi się, że to bagno będzie znacznie, znacznie większe niż to, co mieliśmy tutaj. I teraz tak, zastanawiam się, czy opływać to bagno dookoła, czy wylądować tutaj i sprawdzić, co jest po drugiej stronie tego lasu. Dobra, popłyniemy dalej. Popłyniemy dalej, zobaczymy, gdzie się kończy gdzie się kończą te mokradła. Zobaczymy, co to za biom. No i gdzieś tam może się później rozejrzymy, jeszcze zobaczymy, gdzie byśmy mogli bazę wybudować. I patrzcie, tam coś jest, kurde. Ciekawe, co to, nie? Może jakiś respawn dragorów czy coś. Dziwne, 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 dziwne. No na pewno jak będziemy gotowi, to sobie to sprawdzimy. I tu jest krypta chyba nawet. No, to jest krypta. Nice, ej, to jest zdecydowanie lepsze miejsce, kurde. Zdecydowanie lepsze miejsce. Tutaj, kurde, patrzcie, domek nawet jest jakiś wybudowany. Proszę bardzo, już mamy miejsce na bazę. Nie no, kurde, nigdy w życiu bym się tutaj nie wybudował. Nie bez powodu jest ten domek rozwalony, nie? <laughs> I ale ogromny jest to mokradła. Ogromne są te mokradła, zobaczcie. Ciągną się i ciągną. Ciekawe, czy to wygląda tak samo jak tutaj. No ale wydaje mi się, że nie, bo zobaczcie, że tam dalej już nadal widzimy takie drzewa. No i widziałem kryptę, nie? Więc kurde, no na pewno tutaj będzie warto to pozwiedzać, nie? O, jest chyba koniec, jest chyba koniec. I kurde, zobaczcie, to się tak kończy dziwnie. O. Tak jakby tej rzeki tutaj miało nie być. No ale dobra. W takim razie... O, stop, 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 stop.
O. Idealnie. I dobra, ta łódka chyba nie odpłynie, nie? Nie odpłynie. Dobra, wiecie co? Ja sobie to zaznaczę. Dobra. No i mamy łąki. Mamy łąki i mamy mokradła. To fajnie. Teraz się tak przelecę tutaj wzdłuż mokradeł. Między mokradłami właśnie a łąkami się przelecimy. Czekajcie, bo jak na razie to ja idę na mokradła. Dlatego nie chcę. Dobra, tędy biegniemy. No i sobie tak pobiegniemy i zobaczymy, czy będzie czarny las, czy może będzie jakiś inny biom. Zobaczymy, kurde. Zobaczę. O kurde, ile niksów. Gdzie jest grzyba? Ja pierdzielę. No, te mokradła są zdecydowanie większe. Zobaczcie, aż tam się ciągną. No, tylko zobaczcie, kurde, że tutaj mamy koniec. Mamy łąki, mamy mokradła i tyle. Nie mamy czarnego lasu. Ale mamy ogromne jezioro. Zobaczcie, tam jest to połączone. Fajne jeziorko tutaj jest. No ale kurde, z drugiej strony fajnie też by było mieć czarny las. No w sumie aż tak blisko tych bagien się nie muszę budować. Kawałek mogę się przelecieć. Zresztą możemy sobie koło bagien zrobić portal. Równie dobrze. A zobaczcie, kurde, tutaj jest ciekawe miejsce na bazę. W tym miejscu. Tam mamy już rzekę jakąś. Nie musielibyśmy fosy kopać. Zobaczcie, tutaj ej, jakieś palisady tu widzę, jakieś domki. Moglibyśmy to odbudować. Moglibyśmy to odbudować tutaj. Patrzcie, tu cała wioska jest. Bramy nawet mają, zobaczcie. O nie, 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 dobra, jednak chyba tego nie będziemy odbudowywać. Draugary tutaj, kurde, się zalęgły. Ciekawe czemu, nie? I to, kurde, aż tak blisko? Nie, no, te bagna są tutaj. Tu są bagna. Skąd te draugory się tutaj wzięły? Podobno do nich z łuku trzeba strzelać, więc rozejrzyjmy się tutaj. Czegoś takiego jeszcze nie widziałem, słuchajcie. Wioska, która została przejęta przez draugury. I tu w tym domku chyba też jest zombiak. Zombiaki do nich mówmy. Ała, trafił mnie dziad jeden przeklęty. Kupka z ciał.
Zniszczyłem kupkę ciał. Ale obrzydliwe miejsce, kurde, słuchajcie. Ej, coś tu rośnie, nie. Coś tu wypadło po prostu. Kurde, ciekawe, czy one się tutaj będą respić? Czy nie, bo jak się będą respić... O kurde, i nie trafiłem i teraz go nie zabiję na hita, nie? No, wiedziałem. Ciekawe, czy one się tutaj będą respić, czy jakbym ich zabił, to mógłbym przejąć to miejsce, nie? I zbudować sobie tutaj bazę. Możecie mi w sumie dać znać w komentarzach. A tymczasem dziękuję wam za oglądanie. Jeśli wam się spodobało, zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. A ja się z wami żegnam także, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!